Dopóki Rzeczpospolita Polska nie była członkiem Unii Europejskiej, no to sędziowie polscy byli tylko i wyłącznie sędziami polskimi. Natomiast z chwilą, kiedy weszliśmy do struktury, którą nazywamy Unią Europejską, no, musieliśmy zaakceptować i chcieliśmy też zaakceptować system prawa, który funkcjonuje w ramach Unii, na który składają się po pierwsze traktaty, traktat o funkcjonowaniu Unii Europejskiej i samej Unii Europejskiej, różnego rodzaju akty prawne, które narastały właściwie od pięćdziesiątego szóstego roku, od momentu, kiedy no, Unia Europejska się pojawiła jako już w miarę zorganizowany system. I to prawo europejskie ciągle powstaje. Są różnego rodzaju rozporządzenia, różnego rodzaju akty prawne o, o różnym stopniu obowiązywania, ale w każdym razie jest to bardzo już rozbudowany, skomplikowany system. I po to, żeby można było rozstrzygać spory na tle właśnie różnego rodzaju aktów normatywnych produkowanych w Unii, no musi być, i do, co do tego wszyscy się zgodzili od początku, musi być jakiś jeden organ, który będzie rozstrzygał te spory. To mogą być spory pomiędzy państwami, to mogą być spory pomiędzy Unią a państwami, to mogą być spory pomiędzy obywatelami poszczególnych państw a państwami, albo także i całą Unią. W związku z tym musi być taki właśnie organ o charakterze sądowym. Co do tego od początku w Unii było absolutne przekonanie, który będzie te spory rozstrzygał. Tym organem jest Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej. On w tej chwili tak się nazywa, chociaż historycznie swoją nazwę zmieniał. Jednocześnie traktaty europejskie mówią, że jest to jedyny organ, który jest uprawniony do wyjaśniania treści prawa europejskiego, bo na tle interpretacji prawa zawsze powstają jakieś wątpliwości wymagające interpretacji, wyjaśnienia. Dlaczego to musi być jeden organ? Dlatego, że gdyby nie było takiego jednego organu, to oczywiście każde państwo by po swojemu rozumiało prawo europejskie, głównie dbając o własne interesy, prawda? Więc żeby do tego nie doszło, żeby nie, nie można było ciągnąć tego kawałka sukna wyłącznie w swoją stronę, powołaliśmy ten jeden organ. Ale ponieważ to prawo europejskie oddziaływuje także na wewnętrzne stosunki w naszych państwach, w związku z tym niektóre z tych konfliktów na tym tle muszą być rozpoczęte przynajmniej i rozstrzygnięte przez sądy krajowe. I teraz powstaje pytanie, no a, a jeśli właśnie przy rozstrzyganiu jakiegoś sporu krajowego trzeba będzie zastosować jakiś akt normatywny Unii Europejskiej i możemy mieć w, w pewnych sytuacjach wątpliwości, co oznacza treść tego aktu europejskiego, wyposażono wszystkich sędziów całej Unii Europejskiej, tych sędziów krajowych, w możliwość zwrócenia się do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej z tak zwanym pytaniem prejudycjalnym, który roz, o, o, odpowie na pytanie, co konkretnie znaczy w danym e, przypadku taki czy inny przepis Unii Europejskiej. I w związku z tym, że wszyscy sędziowie krajowi są tym samym sędziami stosującymi prawo europejskie, przywykliśmy, przywykliśmy w pewien skrótowy sposób nazywać ich sędziami europejskimi. Czyli każdy sędzia krajowy, który stosuje prawo krajowe, ale także w pewnych sytuacjach prawo europejskie, jest traktowany jako sędzia tego całego systemu europejskiego. I przyznam się szczerze, kiedyś tłumaczono mi właśnie w Luksemburgu, w Trybunale Sprawiedliwości Unii Europejskiej, że gdyby nie ta, gdyby to pytanie prejudycjalne nie zaistniało, to najprawdopodobniej nie dałoby się stworzyć odpowiedniego systemu różnego rodzaju gwarancji rozstrzygania sporów. I w związku z tym państwa silniejsze po prostu byłyby w stanie narzucać swoją wolę państwom małym. Natomiast prawo europejskie i Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej zapewnia ten komfort dla wszystkich obywateli, że ich sprawy będą traktowane tak samo, niezależnie od tego, z jakiego państwa pochodzą. I właśnie ten polski sędzia, jak i polski, jak i francuski sędzia, czy niemiecki sędzia, który stosuje prawo europejskie, jest jednocześnie sędzią europejskim.